Słuchajcie, zupełnie zapomniałem o TikToku o was, przepraszam, ale e, taka informacja. Codziennie wrzucam korale na licytację na moją stronę, podam wam adresik. E, to jest tak, że po prostu niektórych gatunków mam więcej i e, nie, że chcę się ich pozbyć, ale po prostu można je kupić w lepszej cenie. Także wbijajcie, zaraz wam wrzucę, jak to wygląda. Tam można po prostu klikać cenę. Codziennie o dwudziestej drugiej trzydzieści jest zakończenie aukcji. Kto da najwyższą, ten wygrywa, wiadomo. Można później coś dobrać ze sklepu. Ja powoli się szykuję do jakiegoś tam oficjalnego otwarcia, także zapraszam was. Wbijajcie, tu macie adresik. E, Jeszcze jedna rzecz. Jak wejdziecie na Facebooka, jest grupa FluO Akwarystyka Morska i tam jest czat, yy, licytacje, wycenianie i tak dalej. I tam jak wchodzicie, to ja codziennie przypominam, co tam wrzucam, także taka jest powiadomienie, które można sobie ustawić i, i śledzić czat. Tam jest tylko to poświęcone na licytację. Także zapraszam Was na moją grupę i na czata.